Siemano, z tej strony Shadow, witam Was w kolejnym odcinku i dzisiaj ponownie robimy tier listy. Mam przygotowaną jedną. Y, Tutaj jak już widzicie mamy kluby z N B A, także dzisiaj y, zajmiemy się tematyką koszykówki. Będę tutaj y, wybierał kluby według mojej sympatii, który klub po prostu najbardziej lubię, który najmniej. Także no myślę, że możemy zaczynać. Philadelphia seventy-sixers. Mm, no nigdy nie byłem jakimś wielkim fanem tego klubu, ale to nie będzie E. Myślę, że na D ich wrzucę. Dalej Washington Wizards. To jest dla mnie taki neutralny, dlatego wrzucę ich na C. Atlanta Hawks też jakoś nigdy nie byłem fanem, więc zastanawiam się między D a E. Tak, muszę się w ogóle rozejrzeć. Czy tu jest jakiś klub, który ja bym chciał wrzucić na E? No widzę, widzę jeden, który na pewno tam się znajdzie. Ale dobra, Atlanta Hawks niech będzie D w tym momencie. Dalej, Cleveland Cavaliers. To jest zespół, który lubię. Nie jest to jakaś y, moja topka, nie jest to mój ulubiony klub, ale są całkiem ok, dlatego myślę, że na B ich mogę wrzucić spokojnie. Tak samo Detroit Pistons. Dalej Indiana Pacers. To jest dla mnie zespół totalnie neutralny, dlatego ich wrzucę na C. Kolejnym zespołem mm, Milwaukee Bucks. Milwaukee Bucks też na C. Toronto Raptors. To jest y, zespół, który dosyć lubię. Mają kilku fajnych zawodników, dlatego wrzucam na B. Dalej Dallas Mavericks. Nigdy nie byłem ich wielkim fanem. Mają, y, mają tam kilku ok zawodników, ale no nie przepadam za klubem ogólnie, dlatego D. Dalej Denver Nuggets C. Memphis Grizzlies to jest też zespół, za którym nie przepadam. No jak na razie nikogo nie wrzuciliśmy nawet na A. Większość tutaj na razie za, zespołów, za którymi no nie przepadam za bardzo i Memphis Grizzlies ta, także do nich należy, jest to D. I prawdopodobnie jedyny klub, który wyląduje w E-tierze, Minnesota Timberwolves. No coś mnie nie przekonuje w tym klubie, nie jestem absolutnie ich fanem, nie lubię tego zespołu i raczej nigdy się do nich nie przekonam. No to coś jak z Realem Madryt, także Minnesota Timberwolves na E. San Antonio Spurs, jak na razie będziemy mieli nowego lidera, można powiedzieć, tego rankingu, wrzucam ich na A, to jest jeden z moich ulubionych zespołów. Utah Jazz na C, oni są mi obojętni, mam neutralne stosunki z tym zespołem. L A Clippers tak samo.
Phoenix Suns myślę, że też mogę wrzucić na A. Y, mają y, fajnych zawodników, do tego jak grałem sobie w N B A, chyba to było w N B A siedem, dwa K siedemnaście, to właśnie nimi sobie grałem y, karierkę, w sensie tam tryb y, My G M, czy tam coś takiego, jakoś tak się ten tryb nazywał, to wtedy go właśnie rozgrywałem y, zespołem z Phoenix i wtedy jakoś tak bardziej ich polubiłem. Portland Trail Blazers na C, tak samo Sacramento Kings. New York Knicks y, to jest y, dla mnie B tier. Darzę ich taką lekką sympatią, ale no nic, nic poza tym totalnie. New Orleans Pelicans dla mnie D. Nie przepadam jakoś za nimi. Charlotte Hornets tutaj też dla mnie C. Houston Rockets, no tam gra jeden z moich ulubionych koszykarzy, James Harden. Nie jest on oczywiście moim ulubionym, ale no jest gdzieś tam w tej topce, w czołówce, dlatego myślę, że śmiało mogę ich wrzucić na B. Zastanawiam się nawet nad A. No i teraz tak, Miami Heat. Miami Heat dla mnie to jest A. Troszeczkę brakuje, żebym ich wrzucił na S, ale to jest no dla mnie taki mój trzeci ulubiony zespół, trzecie miejsce, także no jak się możecie domyślać, w S tierze będą dwa zespoły w takim wypadku i pierwszym z nich będzie Chicago Bulls. No wiadomo, Michael Jordan, legenda, w Chicago sporo dobrych lat spędził i no do teraz lubię sobie gdzieś tam odtwarzać jakieś tam jego najładniejsze zagrania właśnie z czasów gry w Chicago Bulls. I w pewnym sensie właśnie oglądając jakieś tam stare mecze właśnie M J'a zainteresowałem się koszykówką. Dalej Brooklyn Nets na B. Oklahoma City Thunder, no nimi gram obecnie ten, ten sam tryb co grałem z Sunsami i też ich wrzucam na A. Dalej mamy Golden State Warriors. No jak pewnie widzicie, na miniaturce znajduje się Steph Curry. No i nie bez powodu, bo to właśnie Steph Curry jest obecnie moim ulubionym zawodnikiem. No a to oznacza również, że Golden State ląduje w S tierze. To są moje dwa ulubione zespoły. M J, taki ulubiony zawodnik z dawnych lat, obecnie jest to Steph Curry. Dalej Boston Celtics, taki minimalny like, także wrzucam ich na B.
Lakersi, no to oczywiście drużyna znana głównie z Kobe'ego Bryanta. No Kobe Bryant chyba największa legenda właśnie Lakersów. Niestety zmarł tragicznie, ale no Lakersów wrzucam tutaj na A tier. To jest też zespół, który bardzo lubię. I ostatni zespół na tej liście mamy Orlando Magic, którzy są mi dosyć obojętni, dlatego lądują w, oni w C tierze. I tak prezentuje się tier lista cała, ale kurde, patrzę, że odcinek tylko sześć i pół minuty, więc myślę, że poszukam jeszcze jakiejś tier listy. Widzimy się za chwilę. Okej, jesteśmy z powrotem. Znalazłem jedną, wydaje mi się, że całkiem fajną tier listę. Jako że no, niedawno rozpoczął się nowy sezon Premier League. Na moment, kiedy ja to nagrywam, to jesteśmy po y, trzech kolejkach. Także myślę, że zajmiemy się tutaj y, strojami na nadchodzący sezon. Z tego, co widzę na szybko, to mamy tutaj y, dwa komplety każdego z zespołów. I zaczynamy od Arsenalu. Ta koszulka to jest taki klasyk, no czar, nie czarna, tylko no czerwona na środeczku, białe rękawy. To jest całkiem ładna koszulka na B. Wyjazdówka, taki ładny cytrynowy kolor. Ona mi się podoba jeszcze bardziej od y, tej, mm, od pierwszego kompletu. To jest, y, no mimo tego, że Arsenalu nie lubię, no to przyznam to, że jak dla mnie to jest jeden z ładniejszych kompletów y, na ten sezon. Myślę, że mogę ich nawet wrzucić na S. Zobaczymy, czy nie przesadziłem. Najwyżej później będziemy coś zmieniać. Dalej, Aston Villa. No ten pierwszy, pierwszy strój, są takie barwy Astonu, są bardzo podobne do Burnley. Praktycznie no taki, taki sam kolor główny, no i rękawy też tutaj. Burnley ma taki jasny niebieski, a Aston ma trochę inny odcień tego niebieskiego, zresztą West Ham to samo. No mi się nie podoba osobiście ten, ten kolor. Tego wrzucam na D. Wyjazdówka już mi się podoba bardziej. Wrzucę na C. Dalej mamy Brentford. No te stroje Brentford tak średnio mi się dają. Tego wrzucam na D. Oba komplety. Brighton. Ten pierwszy strój, biało-niebieskie paski, sponsorem na środku. Wygląda to całkiem ok. I myślę, że mogę wrzucić śmiało na B.
Ich drugi strój, tutaj taki morski kolor, można powiedzieć. Wygląda to też całkiem ładnie i myślę, że mogę też tutaj na B ich wrzucić. Dalej, tak jak już mówiłem, Burnley, no nie podoba mi się ten, ten kolor totalnie, dlatego wrzucam na F. Nie ma tutaj drugiego stroju, stroju Burnley, także no jego sobie nie ocenimy. Przechodzimy do Chelsea. No ja jestem fanem The Blues, ale no nie podoba mi się strasznie ta ich pierwsza koszulka. Ten, te kraty jakieś takie dziwne są tu. W momencie, gdy zaczyna się herb, to te kraty przechodzą w coś innego. Tam to jest dla mnie brzydka koszulka, nie podoba mi się strasznie, dlatego wrzucam na F. Za to ten drugi komplet już jest ładniejszy. To taki klasyczny żółty z czarnym kolorem. To jest podobna koszulka do Arsenalu, tyle że troszeczkę jaśniejszy odcień tego żółtego ma Chelsea. U Arsenalu ten żółty jest taki bardziej wyblakły i myślę, że mogę ich wrzucić tutaj na B nawet z tym wyjazdowym kompletem, bo mi się naprawdę podoba. Dalej, Crystal Palace, pierwszy strój to jest C, drugi tak samo C, no taki, taki ładny strój, nie jest, nie wychodzi jakoś bardzo przez, przed szereg, nie jest jakiś mega brzydki dla mnie, wygląda ok. Dalej, Everton. Pierwszy strój, pierwszy komplet tutaj, no klasycznie cała niebieska koszulka C, tak jak w przypadku Crystal Palace, no niczym się tutaj nie wyróżnia, po prostu zwykły niebieski t-shirt, wygląda to ładnie, ale nie podoba mi się za to ich wyjazdowy strój. Jakby do tego czarnego wkomponować jakiś inny kolor, to, kolor to by to wyglądało ok, ale czerwony mi strasznie nie pasuje do Evertonu, dlatego wrzucam ich, niech będzie D. Dalej, yy, mamy Leeds United. No tutaj podobna sytuacja co z Evertonem, tyle że koszulka jest cała biała, a nie cała niebieska, no i do tego oczywiście sponsorzy. No to jest, tak po, można powiedzieć, trochę odwrócona kolorystyka, bo tu jest w przypadku Evertonu niebieski z białym sponsorem, a Leeds ma białą z niebieskim sponsorem i tu jeszcze ma żółte paski na ramieniu, to przynajmniej dodaje trochę kolorystyki, ale niczym się to nie wyróżnia jakoś, także dla mnie C. No i tak samo tutaj na C ląduje drugi komplet, bo drugi komplet Leeds wygląda praktycznie tak samo jak pierwszy Evertonu, także no nie mógłbym tego wrzucić ani niżej, ani wyżej. Dalej mamy Leicester też, no tutaj trzy praktycznie takie same koszulki, zobaczcie sobie, no wygląda to praktycznie tak samo, tylko jest po prostu inny sponsor. No, no musi to mieć taką samą ocenę. Dalej, y, wyjazdowy komplet, y, wygląda ok, ten wyjazdowy komplet y, Leicester mi się nawet bardziej podoba niż ten ich pierwszy strój, ładnie wygląda ten kolor i myślę, że mogę ich wrzucić na B. Dalej, no tutaj Liverpool, pierwszy strój na C, no i znowu te wyjazdówki, zwykle mi się bardziej podobają w sumie te koszulki wyjazdowe, gdzie jest bardziej kombinowane jakoś z tym kolorem, no bo pierwszy strój, no wiadomo, Liverpool kojarzony z kolorem czerwonym to cała czerwona, Everton z niebieskim to cała niebieska i tak dalej. A tu wyjazdowy strój ładnie zrobiony, jest jakiś fajny kolor, jakiś pomysł na tą koszulkę, dlatego wrzucam na B. I tak samo znowu tutaj po prostu yy, no yy, niebieska część Manchesteru, więc cała niebieska koszulka i, i to jest tyle, ale za to wyjazdowy strój, no tutaj nawet S, nawet pokuszę się o S, bo co prawda jest cała biała, ale mega mi się podobają ci sponsorzy, są takie ładne, przechodzące kolory, ten herb też tak fajnie wyróżniony, mi się mega to podoba i chyba sobie zamówię aż tą koszulkę, bo to jest naprawdę jedna z ładniejszych dla mnie. Dalej tutaj znowu no United, no cała czerwona i to jest tyle, niczym się to dla mnie nie wyróżnia. Za to wyjazdówka już mi się bardziej podoba, dlatego wrzucimy ich na B. Newcastle, te, ta, ta kombinacja kolorów mi się jakoś tak średnio podoba, te czarno-białe paski ok, ale ten jasno-niebieski sponsor jakoś mi tu nie pasuje, dlatego wrzucam na D, ale za to ta już wy, wyjazdówka jest y, kolorystycznie mi przypomina, nie pamiętam z którego sezonu to jest, ale Barcelona też miała taką koszulkę właśnie, że mieli czarną i do tego właśnie złoty herb, y, w złotym kolorze sponsorzy i to mi się mega podobało. Tak samo jest tu w przypadku Newcastle, dlatego wrzucam ich nawet na A. Dalej Norwich. Y, Fajnie się tutaj sponsor wkomponował, no bo ich sponsorem jest Lotus, a barwy Lotusa, czyli oczywiście byłego zespołu z F jeden, to były właśnie takie żółto-zielone, tak samo jak oczywiście Kanarków, dlatego to mi fajnie tutaj pasuje ten sponsor, wkomponował się ładnie w koszulkę. Tu jest na B moim zdaniem, ale ta wyjazdówka wygląda mega fajnie. Ten czarny z takim właśnie trochę niebieskim, trochę to jest morski, też mi się mega podoba, dlatego wrzucam na A.
Dalej mamy Southampton, no klasyczne biało-czerwone pasy, mega podobna koszulka do Brentford, na tym samym koncepcie zrobiona, dlatego wrzucam ich na ten sam tier co Brentford. No i tutaj tak, do tego Southampton, mimo że to jest koszulka mega podobna do Evertonu, bo też tutaj czarno-czerwono, to jednak do, z tym Evertonem czarny i czerwony nie pasował. Z Southampton mi to bardziej pasuje, dlatego wrzucam ich na C. Dalej, ta koszulka pierwsza Tottenhamu nigdy mi się nie podobała, dlatego to jest D, zwykła biała i tyle. Ale za to ta już wyjazdówka, no tu jest fajnie to zrobione, jest jakaś zabawa kolorem, jakieś fajne wzory i to już wygląda ok, dlatego nawet wrzucę ich tutaj na A. Dalej mamy Watford. Ten koncept żółtego z czarnym też mi się mega podoba, taka kombinacja kolorów, ładnie to wygląda. I wrzucę ich też na A, myślę. Ta wyjazdówka to taki zwykły czerwony i wrzucę ich tutaj na C. Tak samo jak tutaj resztę takich po prostu całych czerwonych. West Ham, no już mówiłem, nie podoba mi się taka mm, kompozycja tych kolorów, nie pasuje to moim zdaniem, jakoś mi nie siedzi taki kolor, dlatego D. Wyjazdówka już jest ładniejsza i wrzucę ją, myślę, że na C śmiało zasługuje. Tak samo na C ostatnia koszulka, tutaj jaką mamy, to będzie Wolverhampton i też ona wyląduje tutaj na poziomie C, także tak prezentuje się cała tier lista. W S tierze wylądowała wyjazdówka Arsenalu oraz wyjazdówka Manchesteru City. Dwie najładniejsze koszulki. Dwie najbrzydsze to jest pierwszy komplet Burnley oraz Chelsea. Możecie y, śmiało pisać, jak wy posortowalibyście te koszulki, która waszym zdaniem jest najładniejsza, która jest najbrzydsza.